<clears throat> W jaki sposób składać kierownicę? Podnosisz, wiadomo. Tutaj masz ten element blokujący. Delikatnie sobie popychasz tutaj, żeby ta siła, bo ona opada, jak widzisz, na lewo. Dopychasz do prawej strony, żeby do końca tu szło. I wtedy sobie ten koreczek wkręcasz. Na maksa z całej siły. I teraz miałem ją nową. Po dwustu kilometrach, mniej więcej po czterech jazdach, jakoś pięciu, pomimo tego, że korek był dokręcony, pojawił się luz na tym elemencie. O tutaj to pracowało i to było do wyczucia podczas jazdy oraz w tym teście w przypadku blokowania. O. Zaczęło tak dygotać i to jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczne, bo jeżeli to mm, się zaniedba, później się te, ten element może złamać kierownica, więc rozwiązaniem jest bardzo proste. Działa do tej pory, będzie działać cały czas. Mówię, odkryłem to na dwustu kilometrach, od razu zareagowałem z tego powodu, że tak jak wspominałem, przed każdą jazdą te wszystkie elementy sprawdzam. Tak samo sobie zobacz, jak to wszystko chodzi, że to jest wszystko stabilne, to nic się nie rusza, te wahacze, tutaj sobie pomazaj, te, te klocuszki, hamulce, lampa, dotykaj, po to, żeby sobie wyrobić ten, to uczucie właśnie, jak to co pracuje, że jak pracuje dzisiaj na luzy, tu nie ma, wiesz, e, na łożyskach koła, nic tu nie lata. I jak zawczasu zobaczysz, że jest jakiś luz, to możesz sobie to zaserwisować i unikniesz kolizji, znaczy kolizji, wypadku, wypadkowi, e, czy jakiejś nieprzyjemności, bo jak masz element, który się zluzuje, to wtedy on zaczyna pracować tak, jak fabryka nie przewidziała i trzeba od razu coś rozkminiać, dłubać. No i wracając do tego koreczka. Rozwiązaniem jest pomiędzy tutaj te dwa elementy, czyli mamy ten metalowy bolec, należy włożyć trytytkę, małą trytytkę. W ten sposób. Tu pomiędzy to a to wkładasz, tutaj pchasz drugą ręką tą kierownicę w tą stronę, bo ona tak opada na lewo i jest korek, który ciężko chodzi. O, po prostu to się wsuwa. Tylko bo mi niewygodnie teraz jest jedną ręką, bo nagrywam, prawda?
O, i to służy jako podkładka po prostu. O, widzisz? Tak to wystaje, o. I po prostu ten pomiędzy, o, i dochodzi sztywniutko, robi się tak ten. I jest elegancko, nic nie dygocze. Sprawdzasz później sobie to na kierownicy, przedni blokujesz i tylko się ugina na oponie. To jest bardzo łatwy pomysł. Działa tak, że po prostu ten element przyjmuje troszkę tej, tego napięcia, jako że tu mamy dwa metalowe elementy i wkładając ten plastik, on mm, zaczyna troszkę pochłaniać, pochłaniać tą energię, przez to się ugina, wiesz, jako że nie było elementu, który mógłby się ugiąć, bo to jest to twarde, to twarde, twarde z twardym, no nie łączy się tak dobrze. Więc tu możesz włożyć albo coś innego, znaczy polecam ci trytytki, bo one są w stanie dostępne, albo też kawałek jakiejś skóry by pasowało, ale trytytka jest niezawodna. I teraz, jak widzisz, zobacz, jeszcze odkręcę. Wyciągając tą trytytkę, można zobaczyć, że ona jest jakby tak trochę rozpłaszczona. Trochę się jakby tak nie rozjechała. I gdyby na przykład ci się zgubiła ta trytytka, albo chciałbyś założyć nową, to później nowa wymaga jakby do yy, tego dogięcia, dopracowania. I to się wiąże z tym, że wkładasz nową, dokręcasz, przykręcasz mocno ten element, nie? Pomiędzy tutaj tą górą. Widzisz, jak to wygląda, nie? O, tutaj pomiędzy tym a tym musi być delikatnie. O, tak wsadzone. Dokręcasz tą nową, jest z całej siły dokręcone, ale później jedziesz sobie i dwadzieścia minut, mniej więcej dwadzieścia minut jazdy, schodzisz z hulajki i okazuje się, że trzeba jeszcze pół obrotu dokręcić, bo się poluzowało z tego powodu, że jest nowa trytytka i ona musi jakby się trochę dogiąć. Więc dwadzieścia minut, sprawdzasz zapięcie, troszeczkę trzeba dokręcić. I tak myślę, że do kilka razy, trzy cztery razy ona w końcu, w końcu się ugnie e, i się troszkę, e, wiesz, tak rozprasuje i w momencie, gdy jest roz-, rozprasowana, to się nie luzuje. Później, jeżeli na przykład e, będziesz miał tak, ja po każdej jeździe musiałem odkręcać tą szczycę i składać ją z tego względu, że mam mało miejsca i tak musiałem zrobić, ale jeżeli ty nie będziesz musiał na przykład kierownicy składać przed każdą jazdą, po każdej jeździe, to w momencie, jak już miał taką trytytkę wyrobioną, doprasowaną i to dokręcone, to, to już się nie luzuje. To już się nie luzuje, nie?
Bo później to jest zablokowane i to siedzi, to jest, wiesz, ugniotło się, zacisnęło się i jest stabilnie. I to jest bardzo ważny element do zrobienia. Pewnie dużo osób tego nie kontroluje, a to jest klucz. To jest najważniejsze, bo to sztyca pracuje i ona powinna być zawsze stabilna. Zerowy luz, to trzeba bardzo pamiętać o tym, więc to jest proste rozwiązanie, niezawodne i tu nic się z tym nie dzieje. Bo tu jest, zobacz sobie, zobacz sam zresztą, to jest element, ja Ci to polecam, że to jest sprawdzone i to będzie śmigać.